Niepowtarzalne, wyjątkowe w kosmosie zjawisko. Tak do tej pory myślała większość z nas. Błąd. Teleskop Keplera odkrył niedawno planetę bliźniaczo podobną do Ziemi. Naukowcy przypuszczają, że panuje tam temperatura 22 stopni Celsjusza, a to wskazywałoby na obecność wody. Naukowcy amerykańskiej agencji kosmicznej NASA określili ją jako strefę warunków sprzyjających powstawaniu życia. I nie zaprzeczają, że mogła powstać tam cywilizacja. Specjaliści nasłuchują teraz, czy z bliźniaczki naszej Ziemi nie są wysyłane sygnały radiowe. Niedługo, drodzy Państwo, może się okazać, że nie jesteśmy sami w kosmosie.
Już w 2009 roku wypatrzył ją teleskop kosmiczny Kepler. Teraz mamy dowód. Ziemia ma siostrę bliźniaczkę. To planeta Kepler-22b. NASA trzykrotnie obserwowała jej tranzyt przed tarczą własnego Słońca, czyli planeta istnieje. Jak wygląda druga Ziemia? Jest 2,4 razy większa od Ziemi i jak ona okrąża gwiazdę podobną do Słońca. Robi to jednak trochę szybciej, w 290 dni. Do dziś nie jest znana jej masa ani gęstość. Nie wiadomo, czy przypomina budową skalistą Ziemię. Czy na drugiej Ziemi istnieje życie? Zdaniem NASA na planecie Kepler-22b mogą istnieć warunki do życia. Za strefę, w której możliwe jest życie, uważa się obszar, w którym woda zachowuje stan ciekły. Według naszej wiedzy woda jest warunkiem istnienia życia. Czy na bliźniaczej planecie środowisko jest w równowadze, czy mieszkają tam istoty podobne do nas, tego nie wiemy. Czy ludzie mogą dotrzeć do bliźniaczej planety? Znajduje się ona 600 lat świetlnych od Ziemi. Podróż statkiem kosmicznym trwałaby około 20 milionów lat. Do tej pory udało nam się dotrzeć tylko do Marsa i to statkiem bezzałogowym. Tymczasem Mars odległy jest zaledwie o ułamek roku świetlnego.